Ile życia jest w rzece Bystrzyca, postanowiły sprawdzić uczennice z Zespołu Szkół Chemicznych w Lublinie. Dostały naukowy grant i ruszyły w teren.
Chciałyśmy zbadać właśnie, czy ta czystość wody, czyli właśnie nieczystość, zanieczyszczenia wpływają na obecność takich właśnie mikroorganizmów, bo wiemy, że one są bardzo przydatne w wodzie. Nie wszystkie, wiadomo, na przykład bakterie z grupy coli nie, ale inne są właśnie potrzebne w wodach.
Rzeka Bystrzyca ma prawie dziewięćdziesiąt kilometrów długości i przecina Lublin. W powszechnej opinii do najczystszych się nie zalicza. I uczennice postanowiły sprawdzić, ile jest w tym prawdy.
Koledzy i koleżanki, którym opowiadaliśmy o badaniach wykonywanych w rzece Bystrzycy, będą jednak patrzeć na nią troszeczkę inaczej, gdy zobaczą, ile pracy włożyłyśmy w wykonywanie analiz.
Uczniowie Zespołu Szkół Chemicznych przyzwyczajeni są do noszenia kitli laboratoryjnych, ale nie na zmianę z woderami. Wysokie kalosze były niezbędne, bo uczennice w celach naukowych musiały wchodzić do wody. Wszystko pod okiem opiekuna projektu.
Jeździłyśmy razem, pobierałyśmy próbki wody z różnych ujęć na odcinku badanym. W laboratorium same wykonywały analizy, analizy fizyczne, fizykochemiczne, analizy chemiczne, analizy badania mikrobiologiczne.
Najlepszym wskaźnikiem czystości wody są makrobezkręgowce, czyli takie, które są widoczne gołym okiem. To na przykład skorupiaki, mięczaki oraz skąposzczety, które przyczyniają się do samooczyszczania się wody.
Były nam potrzebne siatki hydrobiologiczne, wodery, musiałyśmy wchodzić do rzeki, więc myślę, że to było takie ciekawe i było dużym wyzwaniem.
Potem wszystkie znaleziska trzeba było dokładnie opisać, wyciągnąć wnioski, potwierdzić lub zaprzeczyć przyjętej tezie.
Wniosek jest jeden, nieco zaskakujący, ponieważ woda w rzece Bystrzycy wcale nie jest tak brudna, jak się wszystkim wydaje. Woda naprawdę jest czysta.
Temat uczennice wybierały same i padło na badania w najbliższej okolicy. Najpierw etap szkolny, potem gościnna wizyta w Laboratorium Analiz Środowiskowych na Politechnice Lubelskiej.
Uczennice, wybierając ten projekt, zrobiły sobie taką burzę mózgów i od razu wiedziały, że będą chciały badać coś pod kątem ekologicznym.
Co roku dwadzieścia szkół ponadpodstawowych z Lubelszczyzny, Białostocczyzny i Podkarpacia może otrzymać granty na naukowe projekty swoich uczniów z programu Naukolatek. Największe młode talenty mogą trafić potem prosto na uczelnię.